Po tygodniowej przerwie wracamy z PGE Ekstraligą. W 11 rundzie typuję, że ROW Rybnik przegra z Motorem Lublin 37-53. Najlepszy będzie Drabik oraz Jack Holder, bo Bartosz Zmarzlik pewnie odda bieg. Drabik także będzie lepszy od Dominika Kubery, no i Rohan Tungate z najlepszym czasem. W Częstochowie już wiemy, że nie pojedziemy, ale wytypować musiałem, więc dałem, że Toruń wygra 53-37. Najlepsi zawodnicy Doyle i Dudek. Doyle także będzie lepszy od Patryka Dudka, no i także Jasona Doyle'a wytypowałem, że zrobi najlepszy czas tego dnia. We Wrocławiu typuję, że Sparta okaże się lepsza od Grudziądza i wygra 51-39. Kers oraz Michael Jepsen Jensen najlepszymi zawodnikami. Kowalski lepszy od Miśkowiaka, no i Łaguta z najlepszym czasem. No i hit tej kolejki, czyli derby ziemi lubuskiej i myślę, że Zielona Góra pokona Gorzów 51-39. Najlepszy w Zielonej Górze Madsen, w Gorzowie Vaculik. Ratajczak myślę, że będzie lepszy od Palucha przez to, że jedzie u siebie na swoim torze. No i Przemek Pawlicki z najlepszym czasem. A wy jak typujecie tą rundę? Dajcie znać w komentarzach oraz obserwujcie, jeśli chcecie więcej żużlowego kontentu.